Mur z cegieł szlifowanych jest czysty, posiada lepszą jakość statyczną i optymalną termoizolację. Z cegieł szlifowanych diamentem z precyzją i dokładnością co do milimetra budujesz w rekordowym czasie. Cegły szlifowane EDER pozwalają oszczędzać na budowie wiele czasu i pracy. Jako ochronę wodoszczelną na strop piwniczny lub płytę posadzkową nakłada się warstwę zaporową. Następnie niwelatorem wyznaczany jest najwyższy punkt i za pomocą listwy prowadzącej i łaty aluminiowej nanosi się warstwę wyrównującą zaprawy. Idealna warstwa zaprawy stanowi podstawę dokładnie wykonanego muru z cegieł szlifowanych i kompensuje nierówności gruntowe. Począwszy od cegły narożnej, pierwsza warstwa stawiana jest dokładnie wzdłuż rozciągniętego sznura murarskiego. Ustawienie każdej cegły wyrównywane jest za pomocą poziomicy i gumowego młotka. Od drugiej warstwy stosowana jest zaprawa cienkowarstwowa. Do obróbki potrzebne są rolka murarska do zaprawy cienkowarstwowej w zależności od grubości ściany do trzydziestu sześciu i pół centymetra z możliwością redukcji do trzydziestu centymetrów lub do dwudziestu czterech centymetrów z możliwością redukcji do siedemnastu i pół centymetra. Mieszadło Collomix podłączone do mieszacza. Wiadro do zaprawy Collomix trzydziestolitrowe. Wiadro i szczotka do czyszczenia rolki. Poziomica. Młotek gumowy. Kielnia murarska i piła do cięcia cegieł. Wyrabianie zaprawy. W tym celu należy do wiadra do zaprawy wlać od dziesięciu do dwunastu litrów czystej wody, a następnie wsypać całą zawartość worka. Mieszać od około trzech do pięciu minut, aż powstanie jednolita masa. Odstawić masę na pięć do dziesięciu minut, a następnie jeszcze raz krótko przemieszać. Powstaje od dwudziestu do dwudziestu czterech litrów świeżej zaprawy, co wystarcza na jedną paletę cegieł płaskich. Rolkę murarską skropić wodą, a następnie napełnić zaprawą. Dla uzyskania zaprawy o grubości od trzech do czterech milimetrów należy odpowiednio ustawić rolkę.
Nanosić zaprawę, nie odrywając rolki od podłoża, ustawiając ją równolegle do ściany zewnętrznej. Zacząć od cegieł narożnych, idealnie je wyrównując. Wpuszczać cegły od góry do dołu w zazębienie. W wiązaniu narożnikowym nanieść na zazębienie grubą warstwę zaprawy cienkowarstwowej i dokleić je do cegieł narożnych. Rozciągnąć sznur od cegły narożnej do cegły narożnej. Ustawić położenie cegieł poprzez uderzenie gumowym młotkiem. Teraz wszystko idzie gładko. Warstwa po warstwie cegły wpuszczane są od góry do dołu w zazębienie i ustawiane wzdłuż sznura. W ten genialnie prosty sposób powstaje solidny i jednolity mur. Tam, gdzie później powstaną ściany wewnętrzne, w fugi ścian zewnętrznych wpuszczane są kotwy ścienne. Podczas stawiania ścian wewnętrznych wpuszczane są one w spoinę wsporną. Stosując zaprawę cienkowarstwową, można osłaniać i chronić mur podokienny. Po zakończeniu prac lub przy dłuższych przerwach koronę muru należy osłonić w celu ochrony przed wilgocią i wpływem warunków atmosferycznych. Rolkę murarską po użyciu zawsze wstawiać do wiadra wypełnionego wodą. Dzięki temu łatwo ją potem oczyścić wodą z węża przy pomocy pędzla czy szczotki. Budynek w stanie surowym stanowi serce domu. Mur z cegieł szlifowanych EDER spełnia najsurowsze kryteria termoizolacji, stabilności i ekonomiczności oraz gwarantuje komfort mieszkania na długie lata. EDER. Cegły to nasze życie.